Minis zasadzają się już na kwartet. To byłby na pewno ewenement, to byłoby na pewno coś, co stworzyłoby historię w Polskiej Lidze Esportowej, a historię być może utrzymania stworzy nam po raz kolejny PGE Turów Zgorzelec. Możemy porozmawiać z kapitanem tej drużyny, Karol Repo Cybulski jest razem z nami. Dzień dobry, Karol.
Halo, dzień dobry, słychać mnie?
Halo, dzień dobry. Tak, oczywiście. Słychać było, widać na serwerze.
No i git.
Kto zgłosił się do kogo? Ty do Furii, potem jakoś to poszło, że też Saja wciągnęliście w wir meczowy. Jak wyglądał ten proces?
No, zaczęło się od Twittera mojego sławnego, który wylądował na Epic Place, ale później Słonko chyba napisał do Saja, ktoś tam do Fury i się okazało, że są wolni, a też regulamin pozwalał nam ich wziąć, bo tak jak chcieliśmy wziąć, to niestety regulamin nam zabraniał brania innych zawodników.
To wiemy. Mhm. Jasne. Nie oponowałeś? Nie miałeś nic przeciwko, wiedząc, że to może być właśnie ten duet na w sumie ważne dla was spotkanie ostatniej kolejki?
No bardzo ważne, no szkoda, że nie mogliśmy wyjść w swoim składzie i sobie graliśmy miksem, ale no nic nie poradzimy na to, po prostu jedna osoba miała maturę próbną obowiązkową, inaczej by nie została dopuszczona, a druga miała kolosa i po prostu nie zdałby semestru, tak?
Mhm.
No to jakby trzeba też uwzględnić to, że my nie jesteśmy drużyną, powiedzmy jak te są wyższe stawce, które mogą alinować sobie CS-a w życiu, żyć z tego, że tak powiem. Tylko no niektórzy muszą też patrzeć na szkołę czy inne rzeczy, bo czy rodzice, czy coś innego po prostu, no nie mogliśmy tego przeskoczyć i wzięliśmy na ostatnią chwilę dwóch stand-inów. No, sam post napisany przeze mnie, no to było takie wymuszenie trochę, bo jakby nie było ludzi, z którymi mogliśmy zagrać, bo regulamin zabraniał. No i wyszło, że zagra Saju i Furia, a teraz wracając do pytania, czy miałem coś przeciwko, no nie, po prostu nie było innego wyboru, plus musieliśmy zgłosić skład do pewnego momentu.
Mhm.
A czy ja dobrze widziałem też, że Glubek był brany pod uwagę? Bo coś tam pisał na Twitterze. Czy była szansa, że pojawiłby się potężny PPL-owicz?
To znaczy było kilka pomysłów. Wziąć gości z Formuły 1, żeby na kierownicy grali. Drugi pomysł to był Delord plus Spooky Style. No i Glubek też tam wchodził. Do Nexa nawet napisałem, czy nie chce mu się zagrać, bo to już było takie, żeby po prostu kogoś znaleźć, nie?
Mhm.
I tyle.
A tak jak już wiedziałeś, <laughs> jaki to będzie skład, jak będzie po prostu ciężko, zwłaszcza gdy patrzymy na rywala. Miałeś w ogóle takie uczucie, taki pomysł, że okej, tu można coś ugrać, chociaż urwać tę jedną mapę, że jest jakaś szansa, czy totalny luz i okej, zagrajmy, coś wyjdzie, to fajnie, ale bez żadnej spiny?
No raczej to drugie. Po prostu nie prowadziliśmy i sobie graliśmy, ale też zaczynaliśmy na overpassie w CT, no to tutaj nikt nie prowadzi, tak? Tutaj są jakieś indywidualne pomysły, żeby grać proaktywnie i Pach sobie tam wychodzili kontakty, kontrolowali mapę, no wiadomo, to overpass to jest strasznie taka mapa reakcyjna i jeżeli ktoś gra jej dużo, a Pach grało jej dużo, no to
No tak.
Mhm.
reagowali na to, co się dzieje na mapie i po prostu no zniszczyli, a co teraz co do Inferno, no to No graliśmy luz, jak było widać, ja raszowałem banan, raszowałem mida i tak dalej. Szukaliśmy entry, bo to była jedyna droga, żeby w ogóle coś zrobić, żeby być w tych sytuacjach na przykład 3 na 3 czy coś w tym stylu, a nie grać jakoś tam taktycznie, teamowo, wyczekiwać, bo by się nie dało grać po prostu, bo nie mamy tego zrobionego, plus graliśmy miksem, więc każdy grał na heady, kto tam chciał, to sobie leciał, tak? Na tym to polegało. No i co? Szliśmy na Sobola, Sobol 3K i tyle. <laughs> Jakby tutaj...
Teraz moment chłodnej kalkulacji, Karol, bo jasne, założenia przed meczem, wiadomo było, że będzie trudno, my o tym mówiliśmy, ty o tym mówisz teraz, to było jasne po naszej, po waszej stronie, ale już wiemy, jaki jest wynik, wiemy, jaka jest wasza sytuacja. Co ty w tym momencie czujesz, bo czekamy na wyniki kolejnych spotkań, Skill Stars, Illuminar Gaming, jesteś spokojny o waszą pozycję? Jakby wierzysz w to, że M1 pokona Illuminar, że Skill Stars też sobie w meczu nie poradzi, czy raczej jest taka nutka niepewności, co tam dalej będzie?
No to znaczy, to jest rzut monetą, jakby sami sobie jakby to określić. Wcześniej po prostu jak graliśmy, to dużo trenowaliśmy i wtedy nawet jak miałem kłótnię z vuzzeyem, to denerwowało mnie to ze względu na to, że dyskusja, no ale na początku kłótnia, później dyskusja, tak, na argumenty. Ale chodzi mi, że my dużo trenowaliśmy i jakby denerwowało mnie to, że po prostu dużo trenujemy i nawet jak wygrywamy, to ktoś tego nie docenia, ale to zostało wyjaśnione. Natomiast przez ostatnie miesiące moim zdaniem nasze treningi to jest bardziej regres niż progres, bo ten system nasz treningowy podupadł jakby od meczu z Honoris, że tak powiem, od tego tygodnia. My cały czas szliśmy w dół, moim zdaniem poziomem. Z treningu na trening graliśmy gorzej, bo te treningi nie były efektywne, no i sami sobie zasłużyliśmy na to, co jest teraz, że to jest rzut monetą. Taka jest moja opinia, że po prostu nasze treningi, jako głos kapitana, były tragiczne.
Mhm.
Ja przed na przykład meczem z x-kom AGO, ja powiedziałem, że jak my będziemy tak na x-kom grali, to nie oczekujmy, że wygramy chociaż jedną rundę. No właśnie mówię, no, nasze treningi to zaangażowanie, że tak powiem, w późniejszym już etapie, jakby po połowie sezonu, było po prostu marginalne i to jest, że tak powiem, niedopuszczalne moim zdaniem, tak z oka gracza, bo jeżeli chce się wygrywać, no to trzeba trenować i po prostu pracować sumiennie, a jeżeli się nie pracuje, no to nie będzie efektów i taka jest prawda.
No właśnie mówisz o tym nastawieniu. Wyobrażasz sobie, że w tym samym składzie pojawilibyście się w kolejnym sezonie, gdyby oczywiście tutaj mielibyście utrzymanie i że ten skład PGE Turów Zgorzelec to się nic nie zmienia, patrząc właśnie na te problemy, o których wspomniałeś.
Na dzień dzisiejszy nie mam pojęcia tak naprawdę, bo największy problem, tak jak mówię, jest z tą kwestią treningową, żeby cokolwiek robić w życiu, czy to jest sport, czy cokolwiek innego, musisz mieć stabilną, wyrobioną rutynę, w której widzisz, że progresujesz, regresujesz, coś możesz zmieniać. Natomiast jak twoja rutyna nie jest stabilna i codziennie to się zmienia, bo tu wypada szkoła, tu wyjazd, tu coś, tu coś, tu coś, to nie da się progresować, bo w jednym dniu grasz 3 godziny, w drugim grasz 6 godzin, zaczynasz o różnych godzinach i tak naprawdę ten progres ci staje, a wręcz robisz regres. I to czułem u naszej drużyny, że my od pewnego momentu, jak mieliśmy ten powiedzmy pik, gdzie wracaliśmy, nie wiem, w meczu z TPT, czy powiedzmy z tej niższej stawki drużynami, To aktualnie było tak po prostu, że wchodziliśmy na SK i już był taki mindset, że nie jesteśmy aż tak na przykład dobrze przygotowani, że kolesie nam weszli w grę, my nie wiedzieliśmy, co zrobić, bo żeby być przygotowanych na takich gości po prostu trzeba dużo grać i tyle, nie? A my nie graliśmy jakby dużo, tak mi się wydaje, z oka kapitana i no ciężko się grało, no.
Też pozwolę sobie dorzucić takie pytanie na koniec teraz, wiedząc to, co wiesz w tym momencie na koniec sezonu, gdybyś posiadał takie myśli wcześniej, co byś zmienił w tym momencie? Czy to byliby zawodnicy, czy jakieś większe parcie właśnie na bootcamp, o którym mi wspominałeś, że bardzo byście potrzebowali, czy jakaś kwestia bardziej merytoryczna w grze z perspektywy dzisiejszej?
Z perspektywy dzisiejszej byłem zadowolony, bo już 2 miesiące temu zrobiliśmy cały map pool i mogliśmy grać na każdego tak naprawdę 6 map. Tylko, no tak jak mówię, problem był czasowy, żeby grać dobrą ilość, że tak powiem, tych jednostek treningowych, więc przede wszystkim chciałbym zwiększyć, że tak powiem, jednostki treningowe, żeby one były stabilne, tak jak mieliśmy wakacje, bo wiadomo, każdy miał wolne. No co mogę powiedzieć, no czas do grania, nie? Tylko i wyłącznie czas do grania, żeby codziennie i sumiennie grać te 4-5 przynajmniej jednostek treningowych plus teorię sobie omawiać, no to bym przede wszystkim zmienił. Czy ludzi, czy coś, no to ciężko mi się wypowiadać, no tak jak mówię, przez to, że nie graliśmy optymalnej godzin, moim zdaniem, jednostek treningowych, no to to się przełożyło na to, że w meczach wyglądaliśmy jak kasztany. Tak naprawdę jak graliśmy sobie na nawet TPT i były te rundy powiedzmy chaotyczne, tak? To my potrafiliśmy z tych rund chaotycznych jednak coś wyciągnąć, czy to z Illuminar, czy coś, wygrywać te rundy. Natomiast jak graliśmy już na lepszych oponentów, czy nawet lepszych skillowo, powiedzmy SK, tak? No to już nie dało rady tego wyciągnąć, bo jeżeli ty widzisz coś pierwszy raz, to nie zaadaptujesz się tak szybko tak naprawdę, a żeby coś zobaczyć wcześniej, no to musisz mieć to albo na jednostce treningowej, albo na jakiejś quali, albo coś w tym stylu. To jest, no nie wiem, no tak jak macie w szachach, milion jest openingów tak naprawdę, ale pozycja jest cały czas inna, jakby nie patrzeć, tak? Jeżeli zobaczysz chociaż raz w życiu tą pozycję, to później już będziesz pamiętał, jak zareagować. Moim zdaniem tego brakowało, po prostu dużej ilości gry i stabilności tej rutyny, że tak powiem, żebyśmy mogli progresować. Ja nie mówię, że nagle byśmy PLE wygrali, ale ja powtarzałem to od początku sezonu, że pierwsze tylko celujemy. Ale chodzi mi bardziej o to, że na pewno ta efektywność i nasza jakość na serwerze byłaby lepsza. Ładniej by to wyglądało.
Jasne. Repo, teraz już waszą pozycję na koniec sezonu mniej więcej znamy. Tak czy inaczej, za ten sezon bardzo wam dziękujemy za walkę, którą pokazywaliście. A teraz siadamy wygodnie i oglądamy to, co zrobił wasi bezpośredni rywale. Dzięki za to spotkanie, dzięki za naszą